Krzysztof Zimnoch to jest coś takiego, co nie wiem, czy będziesz chętnie o tym mówił, czy nie, ale, to, ale to, to jednak ciekawi ludzi. Kiedy, kiedy to się w ogóle zaczęło? Czy to był ten moment po tej gali w Zabrzu bodajże, kiedy tam zrobiliśmy ten jeden, drugi wywiad, potem było, była bójka, czy już w amatorstwie coś między wami iskrzyło?
Nie, w amatorstwie było wszystko okej. I się nawet lubiliśmy. Nie było nic do tego. Ja po prostu dostałem telefon, bo mam moi, moi koledzy tam po prostu bardzo dobrze znają się tam z, z tymi skinheadami, z tymi, z tymi z Białegostoku, bo sam mój, mam kilku kolegów. Ja to w ogóle mnie to nie interesuje, to jest w ogóle inna subkultura, ale znać się mamy prawo jako ludzie i tyle. I zaraz wyszła ta e, cała, e, z przed ważeniem ja wiedziałem już, nie, że tam i on tam coś do mnie zaczął pyskować, coś tam ten.
Mówisz o konferencji, tak? Kiedy się pobiliście?
Tak, tak, ja już to wiedziałem, nie? I coś mu tam powiedziałem, on coś ten, no i od razu poszło tak, wiesz, ja już wiedziałem, że to pała i tyle, i na tej zasadzie, no i wiesz, papiery do nas przyszły na takiej samej zasadzie, wtedy jeszcze młodszy był.
Andrzej Wawrzyk podobno też ma papiery.
No wszyscy to mają, to nie jest, że tam, że mają, nie mają, Andrzej to ma, wiesz, ale słuchaj, ja już powiem.
Ale, ale w ogóle źródłem tego konfliktu było to, że była ta sprawa z Białegostoku, czy, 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 to, czy, czy te jakieś przepychanki między wami słowne, historie?
Tak, tak, znaczy... Nie, on tam, nie, on tam, on tam, on tam, on tam też coś powiedział, no nie, ja mówię, zamknij kurde mordę, bo co ty w ogóle się wypowiadasz, jak ty powinieneś siedzieć cicho na pryczy i tyle. Na tej zasadzie, to już było, mówię, w życiu nie dostanie e, żadnej szansy kolejnego, wiesz, niech sobie robi co chce i tyle. Chyba że nagle by sprawił niespodziankę z kimś i wtedy moglibyśmy, a póki co to, to co, co mi taka walka daje z nim, nie?
Ale historia pokazuje, że takie konflikty się sprzedają. Ja pamiętam po tej, po tej bójce waszej na konferencji podszedł do nas Krzysztof Cieślak i się pytał, kto go teraz uderzy.
Eee, wiesz, to nie jest na tej zasadzie, bo jakby uderzył Krzysztof Cieślak kogoś innego, to, to nic by się nie stało, wiesz, to, to, to też nie, to musi, na przykład, wiesz, to akurat było taka z jednych rzeczy, z których żałuję na przykład, a już ci powiem dlaczego, że wypromowałem zwykłego buma i tyle.
No właśnie, to, to jest też coś, o co chciałem zapytać, bo, bo medialnie, nie mówię sportowo, bo Krzysztof, Krzysztof Zimnoch było nie było, jest dobrym, dobrym bokserem, dobrym sportowcem. Yy, ja uważam tak, to jest to dobrym bokserem, no.
Kto tak powiedział? Technik, technicznie, ale kurwa poza tym nie ma jaj, nie ma niczego, nie ma zębów.
Tak, no, no. No to o, to oczywiście, no ale jest, ale jest, przy, jest przyzwoitym bokserem, dobrym, dobrym sportowcem, natomiast medialnie to tamta bójka go wypromowała, prawda? No I, i mało tego, mi, mi się wydaje, że ta bójka wypromowała też Tomasza Babilońskiego, bo potem kolejne dwie gale pojechały na walkach Krzyśka Zimnocha i w zasadzie stworzył, stworzył grupę, no. A mając szacunek do tego, co wcześniej dokonał.
Tak jak ci mówię, w ogóle się nad tym nie zastanawiam. Jedyne czego żałuję to właśnie tego, że przez pryzmat tej bójki ktoś się o nim dowiedział. I to jest właśnie dla mnie największa bolączka, bo A chociaż Mike mu pokazał, gdzie jego miejsce w szeregu. Mam nadzieję, że zrobi to samo teraz w Szczecinie i, i zakończy to raz na zawsze.
Mhm. Czyli ty, ty w ogóle wykluczasz e, walkę z Zimnochem?
Ale po co mi da walka z Zimnochem? Tak szczerze, co?
Nie, mówię w sensie, nie wiem, za, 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 za dwa trzy lata to na, to na pewno się sprzeda.
Jak mi ktoś, jak mi ktoś da pieniądze, no to powiedziałem, to mogę dzisiaj z nim walczyć, dzisiaj mogę go oprawić. Ktoś mi za to zapłaci to, co ja chcę, to czemu nie? Przecież ja nie powiedziałem, czy to będzie ktokolwiek, to, to okej. Kiedyś ta walka mogłaby się sprzedać, teraz czy ona się tak sprzeda, nie wiem. Ale tak jak powiedziałem, pieniądze jak będą, to przecież ja nie wykluczam z nikim. Dla mnie mogło wyjść nawet, nie wiem. Rozumiesz?